Cześć! Dzisiaj nagram wideo prezentację tego Chryslera Neona z 2000 roku. Zaprezentuję, jak wygląda wnętrze i wyposażenie. Posłuchamy dźwięku silnika oraz brzmienia wydechu. O prezentowany dzisiaj samochód dba Markauto w Warszawie. No to teraz zobaczmy, jak wygląda wnętrze. Zacznijmy może od drzwi. Tu na górze twardo. Fajny taki miękki pasek. Jakaś imitacja drewna. I tutaj taki dziwny materiał. To jest mięciutkie. To jest coś pomiędzy jakimś takim plastikiem a gąbką. Fajnie, że chociaż coś takiego jest. A tu już twardo. Dwie elektrycznie sterowane szyby. Elektryczne lusterka. Tutaj fotel. Góra, dół. Regulacja oparcia. Kierownica obszyta skórą. Już lekko zużyta, ale przyjemna. Mamy tu tempomat. Takie ładne, złote logo. Tu na górze twardo. Tak wyglądają zegary. Konsola środkowa, taka mini półeczka. Klimatyzacja. Tutaj radio. Dwa miejsca na napoje i mini kieszonka. Automat. I jeszcze jedno miejsce na kubek. Pomiędzy fotelami całkiem spory, głęboki schowek. No i jeszcze ten schowek przed pasażerem. Taki raczej mały. Tutaj. Nie, naprawdę w porządku. Zobaczmy, jak wygląda przestrzeń z tyłu. Tutaj twardo, ale jest bardzo miły akcent, akurat żeby sobie oprzeć rękę. Jakaś imitacja drewna. Nic nie trzeszczy. Szyby na korbkę.
Miejsca na nogi więcej niż bym się spodziewał. Kanapa również wygodna. Mięciutka. Ogółem jest dobrze. I na koniec pora na bagażnik. Niestety usunąłem niechcący nagranie z filmikiem, więc załączam zdjęcie. Bagażnik ma 370 litrów oraz dzieloną tylnią kanapę. I to by było tyle. Dziękuję za obejrzenie mojej prezentacji.